Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Jeśli chodzi o nasze zdrowie psychiczne, istnieje wiele W Y Z W A L A C Z Y, które mogą sprawić, że poczujemy się P R Z Y B I C I lub przytłoczeni. Nie musisz mieć zdiagnozowanej depresji, aby cierpieć na zaburzenia psychiczne. Stres, wahania nastroju, silny niepokój, ataki paniki i wiele innych, to oznaki, że nie radzisz sobie ze swoim życiem tak, jakbyś chciała. Dlatego tak ważna jest umiejętność rozpoznania katalizatorów, które mogą powodować wahania naszego samopoczucia. Poniżej wymieniamy kilka z pozoru nieszkodliwych rzeczy, które niekorzystnie wpływają na nasze zdrowie psychiczne. Zła postawa. Według badania z dwa tysiące siedemnastego roku opublikowanego w czasopiśmie Journal of Behavior Therapy and Experimental Therapy, wyprostowanie się może zmniejszyć objawy depresji. Badanie powiązało również dobrą postawę z pozytywnym nastawieniem i zwiększoną energią. Więc przestań się garbić już dziś. Nieład, jeśli twoja przestrzeń życiowa jest zagracona, może to niekorzystnie wpłynąć na twoje zdrowie psychiczne. Według badań z dwa tysiące jedenastego roku opublikowanych w czasopiśmie The Journal of Neuroscience, bałagan może powodować długotrwały stres. A stres ten może prowadzić do niezdrowych zachowań, takich jak objadanie się, oglądanie telewizji lub nadmierne spanie. Bycie zbyt zajętą. W dzisiejszych czasach ludzie myślą, że bycie zajętym jest fajne. Ale bombardowanie siebie nadmierną ilością pracy może zaszkodzić naszemu zdrowiu psychicznemu. Nauka mówi, że może to doprowadzić do wypalenia zawodowego, niepokoju, a nawet depresji. Tłumienie swoich myśli. Kiedy tłumisz swoje myśli, szczególnie te negatywne, wyrządzasz swojemu mózgowi wielką szkodę. Według naukowców, tłumienie myśli nie powoduje, że one magicznie znikają. Wręcz przeciwnie, wtedy nasz smutek, zranienie, stres i niepokój mogą się ujawnić w innych momentach.